Była mała przerwa techniczna. Mamy 90 minutę dogrywki. 1-1. Teraz Custodio. Ruben Micael. A uważać trzeba, João Pereira, groźnie João Pereira i co? Nie ma rzutu karnego. Kielce. Groźnie Kielce. Teraz Kraków, Kraków. Co zrobi? Uwaga, teraz Warszawa. Poznań, Poznań. Gliwice teraz, który wszedł na boisko w dogrywce, uwaga, za Rzeszowa. Na prawej stronie mam nadzieję, że namiesza, uwaga. Warszawa, Kielce. Kielce, Warszawa, Warszawa. Gliwice, Gliwice, teraz prawa strona, Poznań, Poznań, co zrobi teraz tutaj na prawej stronie? Mam nadzieję, że to nas to poniesie wszystko ten doping biało-czerwony. No. Gliwice. 1 minuta doliczona, uwaga, Ronaldo. Gdańsk. Warszawa. No i koniec pierwszej połowy dogrywki. Mała przerwa w grze. Teraz wracamy do gry. A tu statystyki bym chciał pokazać, które się polepszyły. Mierzyło się tylko o 1% posiadania piłki Portugalczyków. I to tyle. No i druga połowa dogrywki, która mam nadzieję, że da nam nocne granie, następną pulę. Znaczy tam, Portugalczycy. Custodio, Ruben Micael. Ruben Micael, João Pereira. Suwałki. Nie ma Quaresmy chyba na boisku, bodajże. Teraz João Pereira, Nani, Nani, co zrobi Nani? 108 minuta meczu. Fabio Concentrao. Helder Postiga. Fabio Concentrao, groźnie! A i teraz Ronald Pereira buduje. Ale teraz szczęście Polacy mają. 109 minuta meczu. Biało-czerwoni atakują. Oni są teraz na tarciu, teraz biało-czerwonych się chyba napędza. Uwaga, Gdańsk, Poznań, albo będzie dramat, albo będzie szczęście. Uwaga, Kielce. Jak nie to rzutu karne, uwaga. Kielce, Kielce, teraz ma żółtą kartkę. Uwaga, Kielce, co zrobią teraz Kielce, ale teraz groźnie, 114 minuta Ronaldo, Helder Postiga.
Napędzali się też Portugalczycy przez ten sektor fanów portugalskich z Lizbony. Uwaga, do Pereira, Pereira, uwaga, trzeba uważać na nich. João Pereira. Tutaj teraz na nich. Raczej João Moutinho, groźnie, oj! Teraz trzeba uważać. Gdańsk przejmuje piłkę teraz na tarciu muszą być Polacy, uwaga, Gdańsk, Gdynia. Gdynia teraz ładnie, Suwałki, Suwałki, lewa strona, uwaga, Legnica, Legnica. Uuu, teraz João Pereira. 117 minuta. Jak teraz zrobią akcję, to mogą to strzelić, bo mamy zmęczonych piłkarzy. Uwaga, Helder Postiga, Postiga. João Moutinho! Teraz nablokowany strzał. Out. Nie może jeszcze zmiana kolejna, ale nie, nie, nie. João Pereira. No i teraz Polacy. Bez błędów teraz proszę. Bez błędów, Poznań. Oj, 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 Gliwice, oj, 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 teraz Gliwice. Teraz trzeba uważać. Minuta doliczona do końca regulaminu czasu gry w dogrywce. Uwaga, Ronaldo. Ronaldo, Fabo, Concentrao. Concentrao trzeba uważać. Concentrao tutaj wycofana piłka Concentrao. Teraz uwaga, trzeba uważać. A i teraz chyba będziemy mieli rzuty karne. Tak jest. Karne. Wytrzymaliśmy do tych karnych. Proszę Państwa, hehe. I gramy o następną pulę następnego grania. I się mścimy za euro. Statystyki po dogrywce. Tak są właśnie. A więc teraz rzuty karne. Kielce. Aby się nie pomylił, gol! Nie pomylił się Kielce. 1-0. Teraz Ronaldo przez wielką presją. Mam nadzieję, że Zakopane teraz to obroni. Ronaldo nie myli się. Gwiazdor. Ronaldo. Teraz Poznań staje przed szansą na pokonanie Rui Patricio. Poznania i na poprzeczką. Ruben Micael, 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 gol. Więcej skupienia, panowie. Teraz Suwałki. Suwałki przed fajną okazją. Jest! Jest, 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 proszę Państwa. Chyba mamy remis. Jak to spuduje Nani, mamy, proszę Państwa, remis w tej serii. Uwaga i broni, ale Nani niestety.
Teraz ogromna presja Warszawa. Przed wielką stolicą. Przed naszą stolicą, uwaga Warszawa. Kto spuduje? Będziemy w tarapatach. Warszawa! Nie myli się! A więc gramy wciąż o zwycięstwo. 3-3. Jak się teraz pomyli João Moutinho, to proszę Państwa, to mamy. Uwaga, João Moutinho! Brawo! Broni to! Broni to! Mamy, proszę Państwa, mamy remis. Zakopane przed szansą, przed szansą. Obronił to teraz, ale teraz może to strzelić. Zakopane w słupek! I teraz jak to strzeli. Koniec. Helder Postiga. Postiga! Portugalia idzie do następnej puli z tego grania. Powtórka z 2016 roku, proszę Państwa. Ale nie taka, jaką byśmy sobie chcieli wymarzyć. Tak jest futbol, panowie. Tak jest właśnie futbol i gra. Koniec. Podamy z naszego grania. Nie ma nas tam. Nie ma nas tam. Dobry mecz, ale karne to jednak brutalne. Pokazało to Juventusowi, ale Napoli wtedy wygrała, ale teraz my mamy pecha. Taki jest właśnie jest futbol. Brutalny, szczególnie rzuty karne właśnie. To są statystyki, po którym możemy być dumni, ale nie zupełnie. A więc zapraszamy na kolejny sezon w październiku. Nie ma tam nas. Nie ma tam nas. Nie ma nas w tych wielkich miastach. Nie ma. Jutro mogę robić nawet wywiad z tym, bo... No i chyba możemy tutaj powiedzieć jedno. No. Tutaj nie ma tutaj... Pewnie no. Bo jest... Ja tutaj naprawdę świetny mecz. Tutaj pokazuję tutaj właśnie statystyki. Zakopano zawodnikiem meczu w Portugalii. Tak to właśnie jest. No, proszę bardzo, proszę zobaczyć. No. Tam zawodnikiem meczu tak naprawdę nikt nie był. My zagraliśmy po prostu wielką grę. Zakopane zawodnikiem meczu zasłużenie bronił jak w transie. No jak w transie, widać tutaj jest strzał. To karne, tak jednak brutalne. Helder Postiga, dwukrotny kat w tym meczu. A ja się, że muszę pożegnać naprawdę dzisiaj już, bo jestem też zmęczona, zobaczcie, która godzina jest. 0,50. Tak długo mecz, chyba godzinę trwał.
Chyba na trzy części na filmie tutaj było to podzielone. Raz pierwsza połowa, raz druga połowa i dogrywka z karnymi. Więc ja się muszę pożegnać. Ja się żegnam. Następny odcinek dla was zapraszam, no, już nie następny grania, ale po prostu zwykłe odcinki będą. Zapraszam oczywiście na własne Mistrzostwa Europy, które się rozpoczną od 19 czerwca, nie 20, 19 jednak. Za 2 dni już, za 2 dni. No, możemy się tego czekać. Wielkie emocje. Codziennie będziemy o tym kręcić, właśnie o euro. Dzień po dniu bez oszustw. Bez oszustw. No to się żegnamy, proszę państwa. Dobrej nocy. Cześć. Pa, pa.